Zapraszam, kochani, na iście bezsenny odcinek o tych najstraszniejszych książkach. Jak dotąd straszniejszych nie poznałam. Hej, hej, moi drodzy, w ten jakże mroczny, bezsenny, tajemniczy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Bezsenny dzień, czyli dzień horroru i grozy na Wielkim Buku. Iście straszny dzień, prawdziwe święto strachów i grozy. Dzień, który poświęcony jest temu jakże wyjątkowemu gatunkowi, jakim jest horror. Dzień, który docenią nie tylko miłośnicy gatunku, ale także osoby, które chciałyby dopiero zacząć, które dopiero raczkują, które należą do początkujących. I dziś odpowiem na to najczęściej zadawane przez Was pytanie. Pytanie, które jest najczęściej zadawane nie tylko tutaj na kanale, na blogu czy na mediach społecznościowych, ale które najczęściej w ogóle pada przy okazji horroru. Pytanie o te najstraszniejsze, w tym przypadku książki. Jak mawiał H P Lovecraft, zwany samotnikiem z Providence, tym najstarszym, tym najsilniejszym uczuciem ludzkości jest właśnie strach. Warto tutaj jednak dodać, że ze strachem to trochę jest tak, że jest to uczucie bardzo subiektywne. Każdy z nas boi się czegoś innego, każdy z nas też inaczej reaguje na horror. Związane jest to również poniekąd z tą katarktyczną cechą horroru, z tym, że horror ma nas oczyszczać po przekraczaniu pewnych granic. Żeby się więc czegoś wystraszyć, to w książce bądź filmie, ale tutaj w książce musi pojawić się taki element, którego boimy się właśnie my. I czasami trafiają się takie horrory, w których swoje lęki, swoje obawy odnajdują całe rzesze czytelników. A czasami trafiają się takie tytuły, które tylko na tych nielicznych robią wrażenie. Ale jako że właśnie to pytanie o te najstraszniejsze książki powraca, słuchajcie, jak bumerang, to przygotowałam dzisiaj dla Was zestawienie dziesięciu takich najstraszniejszych tytułów. To są najstraszniejsze tytuły dla mnie. <laughs> Mam nadzieję, że i Wy, słuchajcie, odnajdziecie się w tym strachu, a jeśli nie, to przynajmniej będziecie mieć prawdziwą frajdę z lektury. I zaczynam z grubej rury. To jest najstraszniejsza powieść, na którą natrafiłam do tej pory i jest to Ludzka przystań Johna Ajvide Lindqvista. Być może to wszystko przez tę małą, fikcyjną wysepkę Domaro na Morzu Bałtyckim. Ten klimat i ten nastrój właśnie znam, również ten nastrój małej społeczności nadmorskiej. No właśnie, bo na owej wysepce mamy małą społeczność, która od dziesiątek lat żyje według bardzo konkretnej tradycji. A to dlatego, że morze i to, co mieszka w jego otchłaniach, wymaga specjalnego traktowania. Wymaga rytuałów, wymaga ofiar. I moim zdaniem to jest jeden z najlepszych horrorów, jaki kiedykolwiek, słuchajcie, powstał, z pierwszą sceną która tak działa na wyobraźnię, która jest tak obrazowa, no nie da się o niej zapomnieć. Jeżeli natraficie na Ludzką przystań w bibliotece, gdzieś w antykwariacie, na Allegro, bo nie ma wznowień, kochanie, polujcie, polujcie od razu. Kiedy mówimy o czymś naprawdę strasznym, <laughs> Szczelina Józefa Kariki. Słuchajcie, mówią, że ta historia wydarzyła się naprawdę, a przynajmniej, że jest oparta o prawdziwe wydarzenia. Podobno w górach Trybeczu na Słowacji nie wszystko jest do końca tak, jak powinno być. Ludzie znikają, gubią się, mają tendencję do rozpływania się w powietrzu. Las ich podobno połyka. No a czy jest coś bardziej przerażającego od skupiska drzew, w które wchodzisz i nie możesz z niego wyjść? Od tej kosmicznej grozy, która czai się gdzieś między pniami, między liśćmi? Ja, słuchajcie, jestem w stanie uwierzyć, że takie miejsca istnieją naprawdę i to właśnie tam można dostrzec tę podszewkę wszechświata. I nie jest to wcale miły widok. I właśnie o tym jest ta historia, o tym jest Szczelina Józefa Kariki. Kolejnym najstraszniejszym tytułem jest Egzorcysta Williama Petera Blatty. Jeśli chodzi o historię tego typu, związane z opętaniami, to oczywiście tutaj liczy się wiara albo chociażby przeświadczenie, że w naszym świecie, jak i w świecie duchowym istnieją takie kategorie jak dobro i zło i one wciąż o nas walczą. No i że człowiek wystawiany jest na różnego typu próby. No i wtedy właśnie Egzorcysta, jak i podobne jemu opowieści robią to największe wrażenie. W Egzorcyście natomiast perwersyjny demon pustyni nawiedza dorastającą dziewczynkę. Ona dopiero wchodzi w dorosłość i tym samym demon odmienia ją nie do poznania. I Egzorcystę można, słuchajcie, odczytywać na wiele sposobów. Wszystko zależy od punktu widzenia i tak jak powiedziałam, wszystko również zależy od wiary. To jest powieść symboliczna, wielowymiarowa, o bardzo szerokim aspekcie psychologicznym, ale jeżeli byśmy mieli właśnie ją tak streścić do jednego zdania, jest to po prostu historia tej odwiecznej walki dobra ze złem. I również o wyborach. O wyborach, jakich musi dokonać człowiek. Dla mnie to jest absolutnie nieśmiertelna historia, zarówno w wersji książkowej, jak i w wersji filmowej. Kogoś w tym zestawieniu nie mogło zabraknąć, moim <laughs> zdaniem nie mogło zabraknąć Stephena Kinga, czyli króla horroru jeszcze z czasów, kiedy faktycznie ten tytuł dzierżył i ja tutaj wybrałam Lśnienie właśnie Stephena Kinga. A to dlatego, że słuchajcie, od Lśnienia zaczęła się moja przygoda z horrorem i ze Stephenem Kingiem. Ja, słuchajcie, przepadłam w tej opowieści i przeraziłam się. I mamy tutaj niby taką pozorną, rodzinną sielankę z początku. Co prawda nieudolny, ale pisarz Jack Torrance podejmuje się pracy stróża. Stróża w opuszczonym na posezonie hotelu Panorama w Górach Skalistych. Na kolejne zimowe miesiące przenosi się tam zarówno z żoną, jak i małym synkiem. Nie wie jednak, że w murach owego hotelu czają się nie tylko duchy przeszłości tego hotelu, ale także duchy jego własnego nałogu. W tej powieści mamy fantastycznie poprowadzone napięcie. Nie mówiąc o klaustrofobicznej atmosferze, o samej atmosferze hotelu Panorama, Ale również, o, no i o scenerii właśnie, ale również kiedy mówimy o całej galerii postaci, które zostają z nami, słuchajcie, na zawsze. Tutaj mam takie sceny rodem z koszmaru. No i ten jeden pokój, słuchajcie, pokój, do którego nigdy nie chcemy wejść. Moim zdaniem jest to jedna z najlepszych powieści Kinga, jeden z tych tytułów nie do zapomnienia. Ring Koji Suzukiego. Najpierw był film, ekranizacja tej książki, no a potem była książka, pierwowzór literacki i dla mnie w obu przypadkach efekt był bardzo podobny, to znaczy, <laughs> że nie mówiłam z przerażenia. Tutaj, słuchajcie, straszy wszystko i wszędzie. Na przykład okno wychodzące na ogród nocną porą. Albo ścieżka, ścieżka, która zdaje się prowadzić donikąd. Albo ściana lasu, w której nic nie widać. Albo <laughs> chociażby widok góry na ekranie telewizora. Słuchajcie, to jest znany przede wszystkim z swojej ekranizacji horror. W Japonii jest to seria książek. I to jest tytuł bardzo niebezpieczny. On, słuchajcie, porusza taki bardzo konkretny koncept, który trochę w ekranizacji mm, uciekł, ale który jednak no, nosi właśnie taką bardzo konkretną symbolikę, konkretną metaforę. No i jak to właśnie z horrorami z Dalekiego Wschodu bywa, przynajmniej dla mnie, te wszystkie koncepty połączone to tworzy coś totalnie przerażającego i zbijającego człowieka z tropu. Nie wiem jak wy, ale ja do dzisiaj, nawet po prostu pięćdziesiąty raz oglądając Ring w wersji właśnie Ringu, czyli w wersji japońskiej, no ja po prostu nie mogę spać, ja się <laughs> trzęsę ze strachu. Do tego zestawienia wybrałam również Pieśń bogini Kali Dana Simmonsa. Słuchajcie, Dan Simmons niejednokrotnie tutaj udowodnił na Wielkim Buku, że potrafi przerazić. Bez względu na to, czy zabiera nas w lodowe otchłanie, jak zrobił to w Terrorze. Bez względu na to, czy zabiera nas na najwyższe szczyty, jak w Abominacji. Czy, jak w Pieśni bogini Kali, zabiera nas do rozpalonej, dusznej, okrutnej Kalkuty w Indiach. To jest piekielne miasto, z którego nie ma ucieczki. To jest powieść mroczna, to jest powieść odrażająca, to jest powieść absolutnie przerażająca. To jest, słuchajcie, historia zderzenia dwóch kultur i takiej przejmującej obcości, która jedyne w jakim kierunku może prowadzić, to jest po prostu wielka tragedia. Mamy tutaj poszukiwanie tajemniczego pisarza i związane z nim odkrywanie kolejnych sekretów miasta, sekretów tak odrażających, tak przerażających, tak mrocznych i okrutnych, że trudno aż o tym mówić i myśleć. Na koniec moim zdaniem zostajemy tutaj z szeroko otwartymi z przerażenia oczami. Święte miejsce Jamesa Herberta. Tutaj dla mnie sytuacja jest bardzo podobna jak przy okazji Ringu. Czyli najpierw obejrzałam film, a potem sięgnęłam po pierwowzór literacki. Jeżeli będziecie się pytać o film, to tytuł polski to Sanktuarium. No i cóż, musiałam spać przy zapalonym świetle po przeczytaniu książki. To jest, słuchajcie, historia potencjalnych objawień maryjnych w niewielkim miasteczku Banfield. Pytanie, czy to jest objawienie, Czy to jest opętanie? Jaka jest natura zjawy, która objawia się miejscowym dzieciom? Natura naturą, zjawa zjawą, ale słuchajcie, ta książka zbudowana jest z takich króciutkich rozdziałów, z którego każdy rozpoczyna się fragmentem, a to baśni, a to dziecięcej rymowanki, a to kołysanki. Te fragmenty są dobrane w taki sposób, że są tak makabryczne, tak straszne, tak okrutne miejscami, tak działają na wyobraźnię. I one prowadzą każdy kolejny rozdział. Czyta się, słuchajcie, z głośno bijącym sercem. No i moim zdaniem to jest jeden z najbardziej nastrojowych horrorów właśnie i to jest złota era horroru w ogóle. Jeden z moich ulubieńców, Nawiedzony dom na wzgórzu Shirley Jackson. I to jest taki tytuł, który nie zrobi wrażenia na każdym. To wiadomo. Ale jeżeli trafi na taki swój moment w waszym życiu, to zostanie z wami na, słuchajcie, długie lata. Mamy tutaj grupę śmiałków, która zamyka się w nawiedzonym domostwie, domostwie zwanym Domem na wzgórzu. Każdy kolejny właściciel, osoba wynajmująca ów dom, no nie przetrwała tam nawet tygodnia. Ten dom jest po prostu zły, jest okrutny. Ten dom znęca się. Tutaj mamy naturę miejsca. I znowu wracamy myślami do H P Lovecrafta, który mówił, że niektóre miejsca są po prostu złe. I spośród tych najokrutniejszych, moim zdaniem, no, Nawiedzony dom na wzgórzu góruje. I niby, słuchajcie, z początku tutaj nie dzieje się nic, nie dzieje się wiele, w ogóle przez większość tej książki nie dzieje się zbyt wiele. Ale do czasu. Tak jak powiedziałam, to jest horror psychologiczny, tutaj jest pewna gra z czytelnikiem, gra również z postaciami. Ale moim zdaniem, jeżeli byście mieli przeczytać jeden horror o nawiedzonym domu, to niech to będzie powieść Shirley Jackson. Wyklęty Grahama Mastertona. Jaki to jest cudownie nastrojowy horror. Horror, w którym znajdziemy takie sceny, że trzęsiemy się ze strachu. No przynajmniej ja tak miałam. Miasteczko w cieniu legendarnego Salem. Tajemnica ładunku pewnego statku. Zmarli, którzy chodzą między ludźmi. Tutaj, słuchajcie, prym wiodą takie opisy, opisy oczekiwania, opisy osaczenia, opisy takiej klaustrofobicznej obecności, którą czują bohaterowie. To poczucie niewyjaśnionego, które się czai. No i oczywiście jest też tajemnica statku i jego tajemniczego ładunku. No i tego, co panoszy się nocami po tym nadmorskim miasteczku, no a panoszy się całkiem sporo. Dla mnie jest taka scena, scena z rozbujaną huśtawką, ona jest jedną z pierwszych i to jest moim zdaniem majstersztyk. I chociaż w finale, no całość trochę się, słuchajcie, rozchodzi po kościach, kto czytał, ten wie, to jednak no to uczucie, jakie pozostaje po przeczytaniu Wyklętego, to jest po prostu taka lektura niezapomniana, taki klasyk współczesny po prostu. I wreszcie, słuchajcie, seria, seria Matta Wesołowskiego zatytułowana Six Stories, na którą składa się sześć tomów. W tym roku wyszedł ostatni tom. I mamy tutaj Six Stories, Hydrę, Changeling, Beast, Deity i Demon. To jest, słuchajcie, moje odkrycie ostatnich dwóch lat i na ostatni tom, który wyszedł w tym roku, po prostu no, czekałam, przebierając nóżkami. Jest to, słuchajcie, seria na pograniczu dreszczowców i grozy, której główny zamysł fabularny opiera się na naśladowaniu formy podcastu. Bohaterem owej serii jest podcaster Scott King. Tajemniczy Scott King, który w swoim programie bierze na tapet niewyjaśnione sprawy sprzed lat. I tutaj Wesołowski bawi się konwencją true crime, ale sięga, słuchajcie, do folkloru, do legend, do legend również miejskich. To, co on robi z tymi opowieściami, niektóre z nich można rozpoznać te prawdziwe historie zamknięte właśnie w fikcji. Z całości tworzy tak arcyprzerażające opowieści, tak przejmujące, tak druzgocząco miażdżące, że nie można ich w ogóle wyrzucić z głowy. Każdy kolejny tom to jest jakby zamknięta jedna historia, ale w tle, słuchajcie, rozgrywa się dramat naszego głównego bohatera, Scotta Kinga, tego podcastera. Dlatego warto śledzić całość od początku. No i tak, ja w ogóle o tej serii Six Stories będę Wam opowiadać więcej jeszcze w listopadzie, bo chciałabym zrobić właśnie wprowadzenie do tej serii, ale no i będę też również trzymać kciuki, żeby pojawiło się polskie tłumaczenie. Jeżeli czytacie po angielsku, seria Six Stories, która zaczyna się od tomu Six Stories, jest właśnie dla Was. dziesięć najstraszniejszych opowieści. Straszniejszych do tej pory nie spotkałam, nie znalazłam, jeszcze nie przeczytałam, no ale oczywiście jeżeli napotkam i przeczytam, to będę Wam dawać znać i będę aktualizować listę. To historie, które przerażają mnie, przerażają mnie dogłębnie, które działają na jakieś moje lęki, na jakieś moje obawy. I myślę, że wielu z Was również odnajdzie się w tych książkach. A jeśli się nie odnajdziecie strachowo, to przynajmniej docenicie <laughs> koncepty i opowieści. To są moim zdaniem w ogóle takie powieści, takie horrory, taka groza, która napisana jest z jakimś pomysłem, która odnosi się do czegoś bardzo konkretnego, która działa też na wyobraźnię. Ja po prostu czuję, że przy tych książkach będziecie się dobrze bawić i czekam, słuchajcie, na waszych najstraszniejszych ulubieńców, które książki do tej pory przestraszyły was najbardziej na świecie. I dajcie też znać, dlaczego was tak przestraszyły, ale nie spoilerujcie scen, tylko na przykład dawajcie znać właśnie. No, dawajcie znać dlaczego. A, i pamiętajcie, że ja o wszystkich tych tytułach, poza oczywiście serią Six Stories, o której jeszcze Wam opowiem w listopadzie, ja opowiadałam Wam i na, tutaj na kanale, i pisałam na blogu. W opisie pod filmem znajdziecie link do bloga Wielkiego Buka, a tam w tym wpisie znajdziecie, słuchajcie, odnośniki do konkretnych recenzji. Więc zapraszam, klikajcie, no i bawcie się dobrze i straszcie się pysznie. Do zobaczenia! Pa, pa!